Dobra, pamiętajcie, czego was uczyłem. Zadania są najważniejsze.
<laughs> Okej.
O nie.
Uczyłeś, że najważniejsze jest znalezienie czerwonego glifu.
<laughs>
Dobra, noted.
No, zapisujcie sobie. <laughs> Lekcja ten, lekcja znajomości w D B D.
Lekcja, temat. <laughs> Co pierwsze?
No. Co było pierwsze, glif czy silnik?
Po pierwsze glif.
<laughs>
Najpierw glif, potem silnik, potem e, ratowanie i leczenie kolegi. A jeżeli A B, to nie ratować. Tak uczyłeś.
Mm. Oj, to prawda. Tak Bladii uczył.
O, dwie skrzynie, podoba mi się to. Może będzie więcej apteczek do zużycia.
O. A ja muszę zrobić geny.
O, no to widzisz, ty będziesz robił geny, my będziemy zbierać glify i wszyscy skończymy gierkę PogChamp.
Oho.
Tak więc pamiętajcie. Glify, to poczekaj, bo się wyłączyłem na chwilę, bo coś na telefonie. To co było pierwsze, glify czy silnik najpierw?
E, silnik.
Nie no, glify.
Silnik był.
A nie glify były najpierw?
Tej zagadki nie rozwiążemy niestety.
Napisane. W Biblii i w Koranie jest napisane, że silnik.
W księdze D B D jest napisane, że glify były najpierw.
Silnik, silnik. Nie, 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 silnik był pierwszy.
<laughs>
Księga ulicy mówi wyraźnie. Najpierw glif, potem silnik.
Tak. Nie! Co ty mówisz?
To?
<laughs> Czekaj.
<laughs>
Już chciałem się zgodzić, ale coś mi się to nie zgodziło.
Coś ci się nie zgodziło, co nie?
Mały, czy ty gówno zrobiłeś? Ja.
O!
To nie szkoła podstawowa.
Świetna mapa.
O, koszmary wracają.
Oj, mapa fajna, no.
Nienawidzę tej mapy.
Traper, traper, traper.
Zabawimy się na tej mapie. Ej, chodź, zrobimy jakiś silnik, patrz. Co
Chodź,
Myślisz? Chodź
na to?
Majki.
poszukamy, poszukamy glifu może, chodź.
A, no dobra,
Nie no.
Tak, znajdźmy glif, no.
trochę namówiłeś w sumie.
Co za patologia.
O!
O, patrz, to mój kumpel. Przywitaj się z nim.
No kolega jak się patrzy.
On chyba na górze jest.
Dobra, chyba tak.
Dobra, chodźmy stąd.
O, jest silnik, szybko.
O,
No
Gdzie są
dobrze.
dobra.
silniki na tej walonej mapie?
Dobra, A B mi odpisał, że ma wypie...
Jest gen.
A B odpisał mi, że ma wypierdolone na nas, więc luz.
O, tak ci napisał? O, o!
Tak powiedział?
No.
Dobra, robię gena.
Tak powiedział, no mówię ci, tak napisał.
Nie, nie wierzę ci.
<laughs> Możesz mi zaufać przecież.
A co napisał? <laughs> Nie.
No. <laughs> O nie, nie zauważyłem, ale
O, widzisz?
O nie, ale
debil!
Kara.
głupek. Bo A B pisze, to dlatego, podejrzewam
A, no bo... No bo przez to, że...
Bladeusz, ale czy ty musisz tam?
wszystko.
No bo Ebi pisał, to się skupiłem na, na ten.
No ale kill save
Ale...
A B.
him, no nie gra, no.
No ale mówię, napisał...
No, no właśnie, A B.
Ale mówię, napisał, że nienawidzi nas, a najbardziej to ciebie Noirak chyba nie lubi, tak <laughs>
O tak, typowe.
Ej, czy ta gra się podgłosiła, bo mam takie wrażenie.
No tak.
Można ją jakoś...
Typowy A B.
Ja ją chyba ściszę trochę. Podgłosiła się chyba.
No i ty znasz tą mapę, prawda?
Trochę. A, tutaj nie ma przejścia, cholera.
Czy ta gra nie jest za głośno w czaty?
Jest na dół.
Albo za cicho, albo moi koledzy są za cicho?
Nie.
Jesteśmy dobrze.
Patrzcie, jak to wygląda, że A B nawet jak z nami nie gra, to nam psuje gry. To jest
Co nie?
No ale...
niesamowite.
Znaczy, nie hejtujcie Ebiego, no P P W T F.
Napisał do mnie. <laughs> No.
Jak ktoś idzie po Bladiego, czy nie?
O kurde, o, palić wroty! Nie!
Dobra, to
A ktoś mnie
O,
chyba ja muszę iść.
zdejmie?
Manole.
No to ja pójdę.
Yy, wiesz co?
Ja pójdę, już jestem, ja jestem.
Yy, kolega pójdzie po
Dobra, patrz, uratuje mnie.
Noż!
ciebie, wiesz?
Dobra, uwaga na pułapki. Jum, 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 ja pułapek.
On będzie miał Noeda.
Walony kibel, no.
A dużo tu jest pułapek?
Będzie miał Noeda.
Nie, nie widziałem żadnej.
Dobra, to chodź, spadamy stąd.
Idę cię odwiesić, Majki.
Jak się idzie schodami na górę, to była pułapka.
O, możesz, możesz odwiesić.
A, dobra.
Mm, wylecz, chodź, wyleczysz mnie tutaj gdzieś. Ej, gdzie poszedłeś? Patrz, chodź, wyleczysz mnie.
No jestem, jestem.
A, się leczą.
No, leczymy się, tacy jesteśmy.
O, się głaszczą po pla-, po pleckach go tam tysiasz, co?
No co, się gra się ma.
Taki masażyk delikatny.
O nie, nie. Ale dobra, zdążysz mnie wyleczyć na luzie.
Zdążymy, tak, tak.
Leczę cię, leczę.
Ej, kliknąłem!
Co ty odjebałeś?
Nie, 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 on tu
Bo był skillcheck. I
Ja
idzie, on tu idzie.
chciałem...
pierdzielę, jaki typ.
Cisza.
I kliknąłem akurat spację.
Tak, spalić paletę, byczku.
Ej, cisza, panowie, cisza. Idzie gdzieś.
No idzie.
Tak, na dworze jest.
A nie, na dworze to okej.
A, no i S. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Dobra, biegnę, biegnę.
Hop, tylko powoli.
Kurde, no nie.
I...
Takie wielkie okno.
Nie, nie tu. W drugą stronę. Sorry.
O, szukał mnie.
Kurde, no słyszę go, ale nie widzę.
<laughs> Chodź tędy.
Słyszysz, jak
Dobra.
On mnie gania po klasie.
serduszko wali.
Wyśmiechu, śmiechu, a glifu jak nie widać, tak nie widać, co nie?
Nie w tamtą stronę, tam.
Widzę, widzę, że dobrze się orientujesz na tej mapie, Noirak.
Tutaj będzie.
Można ci zaufać.
Yy, w tamtą stronę.
O kurde, nie wiedziałem, że jesteś pułapkarz.
O. O, kolega
Dobra.
No cóż.
leży. Yy, tu jest gen. Nie, nie tu. Tam. Yy,
Gdzie kur...
yy, o, tu jest nasz kolega.
Podnosicie pac?
Tak.
Dobra, pac, jak coś to zdradziłem, na dworze nie ma glifów. <laughs>
Yy, wisi pac właśnie na dworze, więc jeszcze poszukam.
Tak, tak, jestem tuż przy nim.
Wisi, wisi, ja będę chciał go zdjąć.
To było śmieszne. Ja jestem przy pasie, ja go zdejmę. Chyba że mnie znajdzie.
Zdejmiesz go?
Świetna robota, Bladeusz, naprawdę. <laughs> Świetnie się spisałeś z tymi glifami.
A, no bo jeszcze nie znalazłem, byczku. Ej, no co ty odpierdzielasz? To moja robota! Ja pierdzielę, jaki złodziej!
Uwaga!
I to tuż przy mordulca.
Szukaj se glifa.
No, nieźle.
Ale masz...
Przecież ja chciałem go zdjąć!
Ej, ja zgubiłem apteczkę!
Do czego mnie tam kurde w plery wali, no?
No nieźle.
A, bo on ma Franklina wtedy.
Franklina gra, weź, ja, ja idę po swoją apteczkę i idę ją zużyć szybko.
Kurde, ale żeś zdjął go beznadziejnie.
Dobrze go zdjąłem, żyjemy.
Nie, właśnie beznadziejnie, bo zdjąłeś go przy tym mordulcu, byczku.
A, dobra, nie da się!
No i dobrze.
No i źle.
Zdjąłem go przy mordulcu, bo ma... O, fuck.
O, no i nieźle.
O, o.
Ładnie, żeście ten
Czekaj, czekaj. O.
Nawet glifa nie znalazłem.
pokrzypili się. No ale glifa nie znaleźliśmy.
Ja pierdzielę.
O, sobie na dworze powiszę, super.
Ja cię kręcę, ta mapa się nie nadaje do szukania. O nie, znalazłem! Luz, łatwo. <laughs> Dobra, możemy robić silniki. O nie, znalazł mnie! On ma wykrywacz glifów! Niedobrze!
Ty, gdzie jest moja apteczka?
Wykrywacz dni. No to podniósł.
Uciekaj! <laughs>
Nie żeby coś, ale starajcie się nie umrzeć.
Elo, byku. Dobra, złaź z tego lepiej szybko.
No, no, no.
I spierdzielaj stąd.
Dobra, zdejmuj.
<laughs>
O.
A, to jest tu przyszedł. Nie wiedziałem, że on tu jest.
Patma, staraj się nie umrzeć.
No nie wiem.
O. To mu powiedziałeś, staraj się nie umrzeć.
Dobra, chodź, wyleczę, wyleczę, wyleczę cię, chodź, Mike's. Chodź za kanapę.
No Bladii, no to jeden jesteś jedyną osobą, na którą można polegać w tej grze.
Tak jestem.
Oho.
O. A Noirak się tak bawi, że nigdy nie wisiał do tej pory. No ładnie.
No bo robię geny, no powiedziałem.
Dobrze, Noir, tak trzymaj, rób geny.
Szkoda, że Bladeusz tego nie robi.
Dobra, wiesz to, ty też, Mike, rób geny, a ja pójdę Paca uratować.
Mhm.
Aha, tak. No, zrobię geny, jak będę wiedział, gdzie są.
Świetny plan.
Y, u góry.
Na dworze też jest jeden koło mnie.
Na dworzu też, no.
Dobra, wstawaj, byku, nie ma czasu na lenistwo.
Dawaj, to może wylecz od razu. No w sumie.
Może chodź się schowamy, byku.
Myślisz?
Tak, tutaj.
Nie wiem, ej, to, coś mam tak nie tak z klawiaturą, nie? Jak odpalam D B D, to mi coś przestaje działać klawiatura.
Mm, może dlatego, że masz podłączoną kierownicę zamiast klawiatury. <laughs> To jest...
Ej, a że my mamy tylko jeden gen zrobiony?
Tak.
Ja pierdziel, ma Franklina, dobra, i tak tam w pizdu. Eee, <clears throat> gościu obok mnie...
Dobra, patrz, zrobimy jakieś gena może.
Gościu obok mnie kładzie...
No to chodź tego na dworze.
A nie, dobra.
Ale że ja zgubiłem apteczkę, którą miałem zużyć, to jest niesamowite.
Wiesza mnie nad wami.
Okej.
A nad wami, dobra.
A to on słyszy pewnie, że robimy tego gena, wiesz?
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Nie, wraca do gena, gdzie... O.
Oż ty w dupę.
O. No jak to lubi.
W dupę?
Dobra, pójdę uratować tego, Neurita.
Dobra.
Dobra, to ja sobie umarłem. Fajnie było.
Kurwa, tylko jak tu się na górę wchodzi?
Dobry mecz.
Ja zapominam. Gdzie to jest wejście na górę?
Po schodach, Bladii,
Po
O, dziękuję,
no.
schodach, no.
Matt. Jak muszę zawołać od razu przed nią
Nie wiem.
A nie wiem, wyobrażasz
Jakbyś nigdy na górę nie wchodził.
przeskocz, wtedy może jej nie, nie zniszczyć.
sobie jakoś inaczej wchodzić niż po schodach?
Co? Zaraz, zaraz. Ej, no nie wiesz, że tu jest zabarykadowane. Nie, no bez jaj. To nie wiedziałem, że tak to działa. Zaraz się...
No dobrze, że mamy Bladiego w teamie. <laughs> Chodź, Bladii, po schodach.
Dobra, zaraz się... Zaraz się do tego odniosę.
Dobrze biegniesz prosto i w lewo.
Tak, tak, ja teraz to wiem, ale chodzi mi o to, że myślałem, że tam jest przejście. O, to jest pułapka, pozdrawiam, sześćset.
Pozdrawiam sześćset.
O nie, no to już faza druga, faza druga.
No i raj, trzymaj się! Za honor!
I za Narnię. Dawa! Nie, już mam drugi stage.
Zdążyłem chyba.
Nie, mam drugi stage.
Masz?
O drugi.
Chyba z...
Cho- ej, on chodzi po, po korytarzu górnym, idzie do was.
Tak.
Uciekajmy. Uciekaj, uciekaj.
Idzie do was. Ale chyba w tą stronę uciekacie, bo was nie widzę. W drugą idźcie.
Nienawidzę tej mapy, wiecie o tym?
Nie?
Dobrze, my ją lubimy.
Kurde, myślałem, że zdążyłem cię uratować. Ła, ła, ma chyba na ciebie... Nie, na mnie ma chrapkę. Uciekaj, Noir!
<laughs> Na ciebie machna. Ja uciekam, a ty uciekasz?
Tak.
Tak.
Kurde, to jest...
Piękny skok, Bladii.
Wiem.
O, hej!
Siema.
Mm. No, ta mapa jest taka bez pomysłu trochę.
<laughs>
<laughs> Ona jest bez pomysłu, czy ty bez pomysłu na nią?
No wiesz jak jest, byczku, wiesz jak jest.
Jest, tak jest. Naprawmy ten gen.
Nie, dobrze idzie, dobrze idzie. Tak, świetnie idzie na razie.
Dobrze, że szukamy glifów na start. Nie robimy geny.
O cholera.
Są rzeczy ważne i
<laughs>
Oj, <laughs> nie pykło,
ważniejsze, no.
No nie pykło.
Bladeuszu, nie pykło.
Dobra, i tak nie było tak źle.
Nie no, było super.
To tak, ktoś mi napisał, co biciku wysłał, jak ogłuszysz zabójcę paletą, to od razu przez nią przeskocz, wtedy może jej nie zniszczy. Nie, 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 nie
Ale...
Mm, to złapię cię.
rozumiem, o co chodzi.
To znaczy, to jest takie zagranie.
Ale mnie złapie wtedy.
Nie, to jest takie zagranie bardzo... To trzeba wyćwiczyć. To jest, to jest bardzo dobry, to jest bardzo dobry skill, ale to trzeba wyćwiczyć.
Dobra, Patmazik, robisz to.
Co robię?
Yy, przeżyjesz.
Ona robi loda mu, bo umie, robi
Co?
Bo lubi.
loda mu, bo lubi to, robi loda mu. Jakie to piękne jest.
Uciekajmy!
A którędy?
O!
Idzie tu! Chyba. O, tam jest gen.
Goni mnie.
O cholera. <laughs> To fajnie, to fajnie, że cię goni.
O nie, tutaj jest!
Bladii tu jest, czekaj. Hmm, chyba z nim tu idzie, wiesz?
Ale się leczą.
Chyba z nim tu idzie. Idzie z nim tu.
O nie, ale zjebałem. Kurna, nie widziałem, że tutaj jest ten, paleta. No to dętka, super.
No, to Neuracht, yy, witam wśród martwych.
Dobra. Dobra, Bladii, zobaczymy, kto wygra loterię, ja czy ty.
Elo.
Nie, nie, no przechodzimy to przecież, byczku.
Tak?
Aha.
<laughs> Jeśli chodzi o wygranie loterii, jestem mistrzem. <laughs> O.
No, nie mogę sterować postacią, no nie wiem.
No, kto da radę?
Ja robię gena.
A, że Patmas solo gena robisz?
O! Tak, tak.
A co, Noir nie powiesił jeszcze tutaj, tutaj ciebie?
E, no, Decisive Strike'a chyba miał.
A, no to mów!
Nie.
A jakiego gena robisz, byku?
E, w sali klasowej.
Hmm. Nie znam takiego miejsca. <laughs> Nie wiem, gdzie jest ta sala.
Są tu dwie zielone tablice,
Dobra, dobra.
A na piętrze czy na, na
dużo, dużo ławek.
No, nie siadło.
parterze?
Na, na, na parterze, na parterze.
Hmm, hmm, hmm.
Generalnie no to są, wiem, że są dwa... O, witaj, ale to jest jednoosobowy gen. <laughs>
No to ładnie mnie załatwiłeś.
No, dętka.
No świetnie.
Nie miałem decisive, tylko się wywiglowałem, wiesz?
No ale to co ty, Bladii, robisz?
<laughs>
<laughs> Nie no, cudownie.
Dobrze, Bladii.
Bladii, co ty zrobiłeś?
Nic, wszedłem do szafy.
Zobacz. <laughs> Ja idę koło
<laughs> Bo jest jedno...
Bladii wygrał to
ciebie.
Aha.
taktycznie.
Wspieram go mentalnie, bo jest jednoosobowy gen przecież, co nie?
A, no tak, tak.
<laughs> A, czyli taką loterię.
Ale że wy obaj w szafie będziecie siedzieć?
Nie, bo to jest loteria teraz. Kogo wylosuję?
Oho,
Uwaga.
Którą
jestem ciekaw.
Kogo?
szafę weźmie?
Nie, no mnie wylosuje na bank. Pierwszy najpierw podejdzie do mnie. Jestem bliżej,
<laughs>
<laughs> O, o, o!
chociaż... O nie, a może jednak nie.
Ej, te, teraz wyskoczcie i wskoczcie.
Ho, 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 ho!
Zobaczymy, kogo wylosuje.
Nie.
Tak, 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 to będzie dobre.
<laughs> Nie ma opcji. O, o.
Idzie, pie będzie, będziesz pierwszy. A może nie?
Że on nie sprawdza szaf?
Za chwilę sprawdzi, spokojnie.
Nie no, sprawdzi moją. Nie, nie sprawdził.
Kru, kruki będą za chwilę, kruki będą.
Zrezygnował. Poszedł sobie.
Dobra, Bladii, teraz ty idziesz robić gena.
Ach, jak zwykle odpowiedzialność.
<laughs>
Łatwo.
Wiesz, to...
A i będziecie tak na przemian, tak?
Dobra.
Jeden będzie wychodził <laughs> z szafy i naprawiał.
Nie no, ja idę innego robić. Ja idę innego robić.
Nie no, co zostań ze mną, będzie mi smutno samotnie tutaj. <laughs>
A, no dobrze. Ja idę do swoje, do, do swoje miejsce idę.
Musisz obserwować, jak on pójdzie.
O, idzie, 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 idzie.
Wracaj, wracaj do szafy.
O nie.
Nie zdążę chyba.
O nie. On widział, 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 że do szafy.
Cholera, widział mnie.
Co?
Nie, nie widzę, on udaje.
Nie no jak? On jest tuchedem.
Może udaje.
No, mógł udawać.
Albo gramy z widzem.
Udaje.
<laughs>
<laughs> Nie, może mnie nie widział.
Gościu udaje.
Nie widział, nie widziałeś nas, prawda, widzu? Jeśli to jesteś ty, to...
Jeśli jesteś ty, to podejdź do szafki i wyjmij Ejbiego.
Dwie głupie szafy.
E, znaczy...
Boże,
A on stoi za
<laughs>
Ejbiego.
rogiem.
O, ej biego, dobre, dobre. <laughs>
Bladiego.
Jak coś, po lewej jest Pacmas.
Nie, nie ma go.
<laughs>
O, widz chyba wraca.
Ale stał za rogiem, czekał aż zrobimy tego.
Tak.
O, patrzy, patrzy!
Raz... O, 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 o,
O!
Dzień doberek!
o!
Nie!
<laughs> Ej, ale w drugiej jest Pac, naprawdę!
Nie ma go!
Przysięgam! <laughs>
<laughs> Nie ma wcale!
Patmas palwroty.
Weź Patmaza!
Nie, ja tu siedzę.
Palbroty. No nie, on, on wie.
Nie
Nie no, nie wiem przecież
Już
wiem, jak może
tam.
byś szukał tego.
wiedzieć?
Włazu byś szukał.
Jak, jak mógł wiedzieć?
Uwaga.
No, ja idę do bramy. Nie ma sensu chyba włazu szukać.
No nie, no ale bramę to będzie cisłe. Bramy są blisko chyba tutaj, co nie?
O nie.
Czy mi się wydaje, czy są?
Uwaga.
Bez R N G poszedł do tamtej.
No, jeśli poszedł, to wygrasz.
O, mógł też nie pójść.
Ale kruki masz na sobie. To znaczy, póki nie słyszy, póki nie słyszysz jego... O, uwaga, i teraz podejdzie. Trzy, dwa, jeden. Nie no, do tamtej poszedł, do tamtej poszedł.
Elo.
A, fartuch.
Ale fartem, taki fart.
Nie, no bo <clears throat> z premedytacją cię puścił wolno.
No, na pewno.
No.
Jeszcze, jeszcze czekaj, chamsko, no.
Jeszcze teabaguj, teabaguj go, tak o, normalnie.
Dobra, już uciekaj, nie ma
Dobra, wbijaj.
Co za
co.
Ej, nie, klawiatura mi nie działa, kurwa.
typ, no.
<laughs> Ale by było.
<laughs> Tak, tak, klawiatura nie działa, jasne.
Nie wiem, coś jest... Coś jest, no ona kucała, kiedy ja trzymałem już, żeby szła, naprawdę. Coś jest nie tak z tą klawiaturą.
Oho.
O, że Patmas.
To się nazywa teabagging.
Ale że Patmas uciekł, idol normalnie.
S? To szkoda, że apteczka zgubiona.
Ale że Patmas znowu miał farta i uciekł.
A miał i ta, zobacz, a miał nikt nie ucieka śmierci, więc nie byłoby łatwo.
Ej, o kurde, a dostałem plus dwa w ogóle.
Mm.
<laughs> I
Mm.
Ja miałem
No
czwartą rangę.
dosyć chwilę.
jesteś, jesteś patrz zdolnym gościem po prostu, rozbroiłeś to.
Oj, tak. To prawda.